Dobrze. Tylko pamiętamy o czym dla kontroli? No właśnie. Jeszcze tej pani pozwól dalej zejść, bo tak naprawdę powinna, tu nie ma wysepki, czyli powinna, jak już będzie miała tak, jak już będzie miała końcóweczkę, to wtedy ruszasz na zakładkę tak zwaną, tak?
Okej, do końca. Mhm. Dobrze.
Tutaj dajemy kierunkowskaz, dajemy, oczywiście dajemy. Mamy jazdę z lewej strony znaku. I teraz jedziemy zgodnie ze znakiem, tak, i na następnym skrzyżowaniu w lewo. Czyli zgodnie ze znakiem i na następnym skrzyżowaniu w lewo.
Dobra. Znakiem i skrzyżowanie.
Mhm. Dobra. Jesteśmy dalej w strefie egzaminacyjnej. Eee, no, powiem tak, to skrzyżowanie nie jest łatwe, trzeba się skoncentrować. Mamy akurat chwilę, bo ma światło złapało i będziemy teraz ruszyć. No, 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 no. <laughs> No, to coś delikatnie.
No, chyba coś nie tak.
Po pierwsze, co mnie zabolało, powiem szczerze, serduszko mnie zabolało, bo przecinałaś szyny tramwajowe i nie popatrzyłaś w lewe lusterko, czy nie nadjeżdża tramwaj. Prawda? Czy fałsz? Kornelia.
Spojrzałam lekko. <laughs> Mogłam spojrzeć lepiej.
Patrzyłem ci, bo... Dobra, jak spojrzałaś, to jest okej, bo ja patrzyłem ci mocno w oczy i nie widziałem właśnie tego, tego lustereczka. Ale dobra, jeżeli popatrzyłeś faktycznie... A ty gdzie jedziesz?
Jezu. No.
Kornelia, zagadałem cię, ale kontroluj.
Jasne.
Bo oni pojechali, bo mieli swoje światło.
Tak, tak.
A to powiem ci szczerze, że to tutaj dużo osób tak robi właśnie. Sugeruje się tym, co się dzieje przed, przed nami. A teraz tak jest.
Teraz już mogę.
Okej, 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 to był przypadek. Dobrze, pojedziemy dalej drogą z pierwszeństwem e, przejazdu. Widzimy, jak przebiega.
No. Widzimy.
Dobra, widzimy. I co chciałem powie- powie- powiedzieć odnośnie tego, tego skrzyżowania. Mówiłem, że ono jest dosyć trudne, dlatego że tam jest kilka ważnych elementów. Po pierwsze, prze-, przecinamy szyny tramwajowe. Po drugie, musimy usytuować pojazd na odpowiednim torze jazdy.
Tam trochę się tam działo, ale okej. No i później już tutaj to znowu mamy tę barierę, że mamy sygnalizację świetną, pierwszą i później teraz tą drugą, prawda? Takie podzielone mamy tą, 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 tą część.
Mhm.
Także musimy tu mocno się skoncentrować, bardzo trudne skrzyżowanie, ale powiedzieliśmy, że będziemy tutaj robić, więc działamy. Pojedziemy jeszcze najtrudniejsze. Ale Kornelia, dla ciebie to jest, co to jest dla ciebie?
Nie no, najlepiej przejechać teraz, niż potem się w tam gdzieś wpakować.
Tak.
Już nawet pomijając na egzaminie, kurde, jechać normalnie i się wpakuje na skrzyżowaniu.
Tak, dokładnie. Chodzi o taką swobodę poruszania się już po kursie, tak? Nie chodzi o egzamin. Egzamin jest formalnością, zawsze mówię, że nie jest trudny, bo fakt tak jest, że nie jest trudny, a natomiast yy, chodzi o swobodne działanie, tak? Że ja umiem sobie radzić w dużym mieście. Wrocław jest trudny, ale właśnie chodzi o to, że później, czy pojedziemy do Warszawy, Poznania i tak nas to kiedyś dopadnie, że pojedziemy do innego dużego miasta i wtedy nie mamy tych problemów. Znamy zasady. Pomysł dobry, Kornelia, dobrze, dobry pomysł, tylko odpuść to teraz, już tak nie, tutaj za mały odcinek mamy, za chwilę linia ciągła, to już nie na, nic na siłę, ale teraz mamy możliwość, więc możesz się do tego przygotować jeszcze raz.
Mhm, dobra.
Dobry pomysł był, więc spróbujemy go zrealizować. Tak, dobrze było, dobrze było i patrzyłem na ciebie, głowa ci nie poszła do tyłu, więc zawodowo. Na skrzyżowaniu najbliższym poproszę cię w prawo. Tak, to jest taka ciekawostka, bo to jest, ja to nazywam autostrada, autostrada rowerowa, więc naprawdę tutaj y, długi odcinek wyasfaltowany dla rowerzystów powoduje to, że rowerzyści to naprawdę dosyć szybko tu podjeżdżają, y, więc tutaj szczególna ostrożność w takich momentach. Okej. Poproszę na najbliższym skrzyżowaniu w lewo.
Dobrze.
Mhm.
Co tu ma pierwszeństwo, Kornelia? Już myśl o tym.
Prawa strona.
Tak. Prawa strona. A jaki oni mają znak ustawiony? Kornelia.
Ustąp pierwszeństwa.
Czyli kto ma pierwszeństwo? Jedynka, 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 jedynka.
Mm. Ja.
No to... No to pokaż to. No właśnie. Ale wiesz dlaczego to tak, skąd to wyszło? Że tutaj miałeś wątpliwość?
Nie.
Dlatego, że znak droga z pierwszeństwem był zasłonięty centralnie przez drzewo. Nie było tego znaku widać. Bardzo, no, bardzo szczątkowo było widać ten znak. Dlatego moja podpowiedź. Jeżeli nie rozpoznałaś znaku z jakiegoś powodu, zagapiłaś się lub był zasłonięty, to zawsze jak wjeżdżasz w skrzyżowanie, sprawdzaj znak po prawej stronie jezdni.
Dobra.
I będziesz miała lekarstwo na to bezproblemowo, będziesz wjeżdżała i będziesz miała na tym kontrolę w prawo. Okej, kontrolujemy, możemy.
Nie, bo jedzie za szybko.
Dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dosyć późno, do, dosyć późno włączył kierunkowskaz, prawda? Bo byśmy... I to jest niebezpieczeństwo, Kornelia. Wiesz dlaczego? Bo wyjeżdżasz na częściową na jezdnię i nagle hamujesz.
Mhm.
Czyli w takich momentach staraj się od razu sprawdzić, czy po skręcie będziesz musiała się zatrzymać przed przejściem. To przejście jest integrowane ze skrzyżowaniem.
Mhm.
Więc jak ty wyjeżdżasz i nagle robisz bombę, no to ten z tyłu jak będzie jechał, to będzie, wiesz jak to, tak, będzie mógłby być jakiś problem.
Mhm. Mhm.
Także e, zanim wyjedziesz, sprawdzasz odległość, czy, czy jedzie pojazd, czy nie jedzie pojazd i sprawdź, czy czasami piesi nie dochodzą.
Mhm.
To lepiej nie, nie wyjeżdżaj.
Okej.
Dobra?
Mhm.
Taka kontrola stuprocentowa całości, nie? Skrzyżowania. Ale dobrze, dobrze. Dojeżdżamy do skrzyżowania o ruchu okrężnym i proszę, żebyśmy zjechali ym, drugim zjazdem.
Dobra.
Dobra?
Dobra, tu jest pierwszy zjazd.
Tak, super, to jest pierwszy zjazd.
Czyli tu jest drugi.
Tak, trzymaj się swojego pasa bardziej prawej, bardziej prawej.
Mhm.
Dobrze, i na najbliższym skrzyżowaniu w lewo. Tu się dzieje dużo, dobrze. Staraj się, żeby ci na tym skrzyżowaniu ruchu okrężnym nie wyrzucało tak na zewnątrz, czyli bliżej prawej strony się trzymaj.
Mhm.
Bliżej do krawężnika, dobra?
Dobra.
Bo tak ci strasznie troszeczkę wyrzuciło. Strasznie troszeczkę, no fajnie. Dobrze, pamiętamy skręt w lewo.
Dobrze. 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 Co teraz? Dobrze. Ten kierunkowskaz nie spóźniaj tego kierunkowskazu. Jeżeli był znak, że nasz, nasz pas się kończy, to już akcentuj kierunkowskazem.
Mhm. Okej.
O, dziewczyny. Dojeżdżamy do tego skrzyżowania, w którym mieliśmy tam problem. I poproszę cię, żebyś wjechała w to skrzyżowanie z prawego pasa. O, tu niespodzianka. Dlatego, że byliśmy zasłonięci, to przejście było zasłonięte przez ten bus.
Ja miałam przeczucie, że tu ktoś będzie.
No dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Trzeba się tego spodziewać właśnie. O to chodzi. Tak masz działać. Miałaś jechać z prawego pasa, Kornelia. Dobra. Już się rozglądaj, już, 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 już. Dobrze. Pod, w ruchu. Decyzja w ruchu jest płynnością jazdy i to podkreślamy. Dobrze. I dalej szukamy pasa na wprost.
Dobra.
Ty wybierasz jazdę na wprost. Też trudne zadanie.
Aha, czyli muszę tu skręcić. Bo tu jest ciągłość.
Tak, tu jeszcze...
Ale tu mogę.
Tak, tak, bo to jest chwila, gdzie mamy linię przerywane i znowu ciągła. Dobra.
Zielono.
Zielone, więc znaki stop nie działają.
Jedziemy.
Ale rozejrzeć się wypada. Pamiętajmy, to jest nasze bezpieczeństwo.
Mhm.
Tym tramwajem tylko jedzie człowiek.
Mhm.
No. A tramwaj waży czterdzieści ton i drogę hamowania ma ze sto pięćdziesiąt metrów. W prawo. Na skrzyżowaniu w prawo najbliższe. Także jeżeli mamy tylko możliwość sprawdzenia, skontrolowania, co się dzieje na skrzyżowaniu, czy to będzie przejazd kolejowy, tramwajowy, pamiętaj, miałaś zielone, ja wiem.
Mhm. Mhm.
Ale zawsze jest ale.
Lepiej nie ryzykować.
Tak. Bardzo lubisz jechać lewą stroną jezdni, nie wiem, o co chodzi, Kornelia. Możemy sobie troszeczkę zwolnić, jeżeli jest droga nierówna, to nie musimy mieć samej, tej samej prędkości. Nie, możemy sobie dodatkowo zwolnić.
Mhm.
Nie bać się, to się nic nie dzieje. Jest większa nierówność, zmniejszam prędkość, dostosowuję prędkość do warunków, jakie mam na drodze. Czym większe dziury, tym wolniej jedziemy.
Kornelia, no co mam powiedzieć? Kończy mi się bateria, więc dalej będziemy kontynuować tą jazdę po trudnych skrzyżowaniach. Twój poziom jazdy naprawdę jest niezły. Robimy trudne skrzyżowania, które prawdopodobnie na egzaminie nie będziesz miała, co nie znaczy, że masz sobie nie radzić z nimi, no nie? Więc omówimy sobie szczegółowo. No i cóż. I ja Ci życzę powodzenia na egzaminie państwowym. Na pewno sobie poradzisz. Kornelię poprosimy po egzaminie, żeby się wypowiedziała jeszcze, jak było.
Dobrze.
Okej, super. Także ja Ci życzę powodzenia i do zobaczenia i do usłyszenia.
Dziękuję.